Witam, witam Was serdecznie dzisiaj w tą sobotę. Słuchajcie, mam kompletnie, ale to kompletnie zaschniętą głowicę w kolorze czarnym, jeżeli chodzi o Brothera. Dość często przetaczany, różne czynności były robione już w tej głowicy, moczenie, nie moczenie w różnych płynach. Niestety tutaj objaw jest taki, że tak jakby była za cementem zalana. Użyję oręża, które jest najcięższe i wiąże się z tym, że może być uszkodzona po tym, po tej czynności głowica. Natomiast dlaczego uszkodzona? Może się przepalić od wysokich ultra, ultradźwięków przede wszystkim i wykąpiemy ją w wannie. Zobaczymy, czy będzie w ogóle kolor puszczał yy, i czy cokolwiek będzie się działo. A za parę dni po tej czynności spróbuję zamontować, zobaczyć, jaki będzie efekt finalny. Ta głowica, jak sami widzicie, jest zdemontowana całkowicie, była płukana. On puścił troszeczkę, ale chociaż nie za bardzo. Ja tutaj skorzystałem z tego, że mam bardzo dużo części. Zrobiłem sobie taki patent, zobaczcie, czyli tak. Już płyn ze strzykawką jest bezpośrednio w samej głowicy, czyli można testować. Ja tą głowicę teraz zabiorę razem z Wami i zabierzemy ją do tutaj, tutaj dokładnie i zrobimy z nią jedną rzecz. Płyn nalany do myjni ultradźwiękowej. Częstotliwości możemy dać w tym momencie. I tak jej nie zaszkodzimy zbytnio. Dlaczego? Z tego względu, że, że no coś trzeba zrobić z tą głowicą. Później będziemy testować, ale zawsze na jakimś wojnie muszą być ofiary. Ja w tym momencie zanurzę, poczekajcie, jeszcze tą kamerę chciałem Wam pokazać dokładnie, jak to zrobić. Zmniejszę trochę ultradźwięki, żeby to było wszystko pokazane dość dobrze. Dajcie mi chwilę. Tak. Sami zobaczcie, co się dzieje w tej myjni. Czyli to wszystko sobie... Płyn jest podgrzany. Nie jest on jakiś silny z uwagi na to, że w myjni chciałem użyć na razie płynu delikatnego. Głowica, wszystkie kolory dość dobrze, problem ma bardzo istotny z czerwonym kolorem. W tym momencie ja ją zanurzę i zobaczcie, jak się będzie zachowywał płyn, czy to będzie puszczać. Widzimy, że już sączy się, nawet zauważcie, kolor czerwony, nawet w kamerze widać, że zaczyna powoli puszczać. Ja tu mam oczywiście w strzykawce płyn, który zamierzam wtłaczać i zobaczyć, jaki będzie efekt tej kąpieli. Oczywiście w trakcie będę również zwiększał częstotliwość ultradźwięków, nie, yy, nie aż tak wysoko, bo boję się, żeby je nie przepalić, bo już tyle, tyle rzeczy, które wykonałem w tej głowicy, no to, no to i przy tej drukarce przydałoby się, żeby to po prostu zafunkcjonowało. Bardzo zależy mi na tym, żeby, żeby ta głowica ruszyła. Wtedy będzie gotowe rozwiązanie, ale bardzo duży opór czuję mimo wszystko. Ta procedura czasami zajmuje dość długo. Natomiast jest jeszcze jedna, moi drodzy, możliwość, ale to może na inny film. Jeżeli to nie puści w tych ultradźwiękach tak maksymalnie zaschnięta głowica, która ileś lat stała, ale tylko i wyłącznie w jednym kolorze nie chcę puszczać, chociaż ja widzę, że barwa tam niebieska ok, ale czerwona już się gdzieś tam sączy z tych dysz.
Zaraz spróbuję trochę wynurzyć, zobaczymy, czy cokolwiek się będzie zmieniać. Teraz zmniejszę mu trochę ultradźwięków. Co tu się nam pokazuje? Czy czerwony gdzieś puszcza? Ja na razie nic nie widzę, żeby był jakikolwiek efekt z czerwonym kolorem bardziej, bo naprawdę nic nie szło. Niestety powibrujemy ją jeszcze dłużej. Zaszkodzić jej osobiście, w gruncie rzeczy mówiąc, czy ją uszkodzę. Tak jak wspomniałem na początku filmu, na każdej wojnie są ofiary, ale doświadczenie zdobyte przy tej głowicy może potęgować tym, że będzie na przyszłość możliwość dobrania takiej częstotliwości ultradźwięków, żeby nie przepalić głowicy. Ja ją zamontuję prawdopodobnie w poniedziałek i przetestuję to. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Dobra, timer się wyłączył. Pozwolicie, że niech to sobie trochę jeszcze tam ewentualnie postoi i zobaczymy w poniedziałek, czy cokolwiek będzie się zmieniać. Widzę, że zaczyna, nie wiem czy widzicie, sączyć się z jednej dyszy lepiej, ale jest to naprawdę twardy zawodnik, jeżeli chodzi o zaschnięcie i będę musiał jej poświęcić więcej czasu. Ultradźwiękami fajnie się udrażnia głowicę, natomiast w tych nowych drukarkach H P K, jeżeli użyję tych małych głowiczek przy wysokich rozdzielczościach, niestety to się wszystko wyginają te dysze i kiepski jest efekt. Na najniższych częstotliwościach tak to wytrzymuje, natomiast na najwyższych nie wytrzymuje. Ja zobaczę w poniedziałek, złożę ją do kupy, zobaczymy, jaki będzie efekt. Ta opcja, którą w dniu dzisiejszym w sobotę zrobiłem w Brotherach, chyba drugi albo trzeci raz stosuję, w jednym przypadku idealnie to zadziałało, natomiast nie lubię tego robić, bo często zdarza się, że później już ta głowica jest niewykrywalna. Dziękuję za atencję. Do zobaczenia w kolejnych dniach i zobaczymy, co się będzie działo. Mam jeszcze jedną możliwość do tych głowic poza płynami, wszystkimi innymi ceregielami, które pokazywałem na kanale, ale o tym powiem Wam w kolejnych filmach, jeżeli będzie tylko czas, żeby do tego dojść. Także dziękuję za atencję w sobotę, miłej soboty Wam życzę i do następnych dni. Ja jeszcze tutaj trochę pomęczę. Dzięki, cześć.